Cześć, ja jestem Mervo. Półtora roku temu nagrałem film pod tytułem Czemu grasz jeszcze kałachem, gdzie pokazałem wam, że A K czterdzieści siedem pod wieloma względami jest gorszy niż S G pięć pięć trzy. Bardzo wielu z was ten film zszokował, zdziwił, mówiliście, co ja w ogóle gadam za głupoty, ale trochę czasu od tamtego filmu minęło, coraz więcej graczy zaczęło korzystać z S G pięć pięć trzy, bardzo wielu pro playerów przerzuciło się, przerzuciło się na tę broń i ostatnio Valve mocno znerfiło naszego Kriega. Dlatego dzisiaj moje pytanie do was brzmi, dlaczego jeszcze kupujecie S G pięć pięć trzy? Historia S G pięć pięć trzy jest naprawdę zabawna. Przez lata ta broń nie była ruszana, miała swoje statystyki, cenę trzech tysięcy dolarów. Mało kto tego używał, ktokolwiek próbował grać tą bronią, był wyzywany zaraz od nobów, że gra z celownikiem, że w ogóle taka broń nie pasuje do C S a i tak sytuacja się miała przez kilka lat. Pewnego dnia Valve zmniejszyło cenę o dwieście pięćdziesiąt dolarów i nagle S G pięć pięć trzy kosztowało dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. Stopniowo coraz więcej ludzi zaczęło używać tej broni, zobaczyli, jaka jest dobra. Ja nagrałem film Czemu jeszcze grasz kałachem, pokazałem wam, że S G pięć pięć trzy jest bardziej szybkostrzelny, zadaje takie samo obrażenia, ma jeszcze celownik, to, siamto i ludzie stopniowo zaczęli tym grać. Po pewnym czasie krzyczeli, że broń jest za mocna, potrzebny jest nerf. Valve cofnęło cenę do trzech tysięcy dolarów, czyli tak naprawdę przy-, przywrócili status quo, które trwało przez kilka lat. Jednak ludzie dalej używali tej broni, progracze masowo coraz bardziej zaczęli przechodzić do używania S G pięć pięć trzy i co się okazało? Dalej wszyscy zaczęli krzyczeć, że ta broń jest za mocna. Naprawdę z zewnątrz wygląda to śmiesznie, gdy przez kilka lat broń jest w grze ze swoimi statystykami, nikt jej nie uży-, nikt jej nie używa, Valve zmniejsza cenę, wraca do starej ceny, takie szachy cztery D w pewnym sensie i wszyscy dalej uważają, że to jest za mocne i trzeba to znerfić i w ogóle jest tragedia. Także ostatnio Valve znowu znerfiło S G pięć pięć trzy i o tym będzie dzisiejszy film, jednak według mnie zdecydowanie za mocno i broń z bardzo mocnej, z bardzo dobrej w wielu sytuacjach stała się według mnie prawie bezużyteczna. Przypomnijmy podstawy. Obie bronie, czyli kałach i krieg, zadają mniej więcej identyczne obrażenia z jakimiś minimalnymi różnicami. Kałach ma lekką przewagę, jeśli przeciwnik nie ma pancerza, tak? Ale to generalnie można pominąć i założyć, że bronie zadają takie same obrażenia. Do tego momentu Krieg był bardziej szybkostrzelny, jego szybkostrzelność wynosiła sześćset sześćdziesiąt siedem, podczas gdy kałacha sześćset. Te liczby mogą się wydawać trochę dziwne, ale w przybliżeniu oznacza to tyle, że S G pięć pięć trzy strzelało jedenaście pocisków na sekundę, a kałach dziesięć pocisków na sekundę. Także każdy zauważy, że jeśli staną na siebie dwaj gracze z tymi broniami, będą trafiać wszystkie pociski, no to ten z S G pięć pięć trzy wygra, no bo po prostu szybciej zada ten kluczowy pocisk ostateczny, który zada tyle samo obrażeń i po prostu nim zabije, a sam przeżyje, tak? Natomiast ten update bardzo mocno osłabił S G pięć pięć trzy. Według mnie jego szybkostrzelność spadła z sześćset sześćdziesiąt siedem na pięćset czterdzieści pięć, czyli z jedenastu wystrzeliwanych pocisków na sekundę do dziewięciu pocisków na sekundę. To jest naprawdę duża różnica i gdy używacie tej broni, gdy strzelacie full auto, to czuć i przede wszystkim słychać jak te pociski wylatują po prostu wolniej. I w tym momencie ze wszystkich karabinów Galil, FAMAS, M cztery, M cztery jeden S, Kałach, S G pięć pięć trzy, to właśnie ten ostatni Krieg ma najmniejszą szybkostrzelność. Oznacza to tyle, że jeśli po przeciwnej stronie w tym momencie staną ze sobą S G pięć pięć trzy i M cztery, albo S G pięć pięć trzy i Kałach i tak dalej na odpowiedniej odległości, że będą zadawać takie same obrażenia mniej więcej, no to gracz z S G pięć pięć trzy przegra, bo po prostu będzie wolniej trafiał i to przeciwnik zada mu szybciej ten ostateczny pocisk, tak? Zakładając, że obaj trafiają wszystkie strzały. Mam nadzieję, że nie namieszałem, ale no oznacza to tyle, że broń jest najwolniejsza ze wszystkich karabinów teraz i, i to jest naprawdę słaba rzecz i naprawdę stawia was często w gorszym położeniu, po prostu, bo wolniej zadajecie obrażenia. Oprócz tego w niewielkim stopniu, ale jednak została osłabiona celność S G pięć pięć trzy. Co tutaj mam pod pojęciem celność? Mógłbym wam wkleić różne liczby z plików gry C S A, celność stojąc, kucając, przed, po, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent z was nic by to nie powiedziało, a temu jednemu procentowi z was, którym to coś by powiedziało, no to już sami sobie to sprawdziliście zapewne do tej pory. Natomiast oznacza to tyle, że ten pierwszy pocisk, który strzelacie, czy to stojąc, czy kucając, czy gdy macie włączony celownik, czy jeśli go nie macie, może być minimalnie bardziej losowo. Okay? Każda broń w C S G O ma taką swoją lekką losowość pierwszego strzału. Oznacza to tyle, że pocisk nie zawsze poleci co do piksela tam, gdzie macie celownik, a może polecieć minimalnie wokół i właśnie ta, ta losowość tego pocisku S G pięć pięć trzy, że on, ten pocisk może polecieć minimalnie troszeczkę wokół celownika niż tam, gdzie celujecie, została zwiększona, czyli na większe dystanse możecie mieć na kimś celownik na głowie, ale na przykład nie na samym środku głowy, a gdzieś na krawędzi i możecie nie trafić, tak? To tego typu różne niuanse właśnie wprowadzane mogą to zadecydować, czyli z broni, która była bardzo celna, szybkostrzelna, stała się bronią, która jest dużo wolniejsza i mniej celna na te dalekie odległości, gdzie najbardziej właśnie było można skorzystać z przewagi i z takiego pozytywu, plusu po prostu tej broni, tak? Po to jest ten celownik, żeby z tego korzystać, natomiast ta celność teraz została osłabiona. Oprócz tego przypominam wam, że trzymając S G pięć pięć trzy poruszacie się wolniej, czyli wszelkie takie pestkowanie, wychylanie się zza narożnika, chowanie i tak dalej, no zrobicie to wolniej, jesteście mniej mobilni, czyli łatwiejsi do trafienia. Generalnie wiadomo, o co chodzi, tak? Biegacie też po prostu wolniej, poruszacie się po mapie. Słuchajcie, jedyny plus tej zmniejszenia szybkostrzelności S G pięć pięć trzy, tak, zdecydowanie bardzo dużej zmniejsz-, bardzo dużego zmniejszenia szybkostrzelności jest taki, że łatwiej będzie wam kontrolować odrzut, tak? To, że pociski strzelają wolniej, oznacza, że ten recoil jest dużo, dużo łatwiejszy do kontrolowania, dużo mniejszy i po prostu strzelając kogoś full auto będzie wam łatwiej je kontrolować. To jest jedyny jakiś pozytyw plusu, plus tego całego nerfu. Także z broni, która była mocna, szybkostrzelna, stała się bronią, która ma tylko taką swoją niewielką niszę, według mnie. Używania celownika na bardzo dalekie odległości, jakiegoś takiego pestkowania, może strzelania krótkich sprayów, dzięki temu, że jest wolniejsza, to te spraye do kontrolowania na bardzo daleką odległość będą łatwiejsze niż to było do tej pory.
I to jest taki, taka jedyna nisza tej broni, powiedziałbym, za którą płacimy trzysta dolarów więcej. Natomiast we wszystkich innych sytuacjach, bliskie dystanse, średnie, dalekie również, jeśli chcemy być mobilni, jeśli chcemy tak grać w różnych sytuacjach, kałach wyjdzie po prostu zdecydowanie lepiej. Także według mnie ten nerf jest zdecydowanie przesadzony. Zamiast jakoś tak stopniowo może tę broń osłabić, to zrobiliśmy sytuację, w której broń była bardzo mocna, wszyscy narzekali, że jest O P i w ogóle musi być znerfiona, do sytuacji, gdzie nikt tym prawie nie będzie grał i jest zdecydowanie gorsza w ogóle od kałacha, a jeszcze kosztuje więcej. Trochę tego nie rozumiem, ale trzeba się z tym jakoś pogodzić. Natomiast prędzej czy później uważam, że znowu pojawi się jakaś zmiana i S G pięć pięć trzy zostanie troszeczkę wzmocnione albo cena obniżona. Zobaczymy. To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Łapka w górę, subskrypcja, subskrypcja, jeśli ktoś jest nowy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!